Hej, hej, witam serdecznie. Jak widzicie, przyszła do mnie paczka z Kraft Klubu, więc dzisiaj unboxing. Od razu mówię, że nie jest to żadna prenumerata. Po prostu wszedłem na sklep i zamówiłem sobie piwa, jakie chciałem. Zamówiliśmy na spółę z kolegą sobie te piwka, także kilka ich tutaj jest. I zaraz przejdziemy do unboxingu, zobaczymy, co się tam kryje. Także jak widzicie, tak wygląda paczka po rozpakowaniu. Mamy tutaj e, ulotkę od Kraft Klubu, e, ale wygląda na to, że tym razem bez żadnej podkładki w gratisie. E, Kraft Klub nic tutaj nie dał.
Wie pan, że nie ma w słowniku ludzi kulturalnych słów, które mogłyby dostatecznie obelżywie określić pańskie postępowanie.
E, tak wygląda zamówienie, a raczej piwka, które zamówiliśmy. I zaraz e, przejdziemy do unboxingu. A więc pierwsze z brzegu. Kurczę, to wyjąć to ciężko będzie, ale się jednak udało. Free for Me z browaru Brewery Hills. Piwko bezalkoholowe oczywiście. Zamówiłem sobie go dwie sztuki, także odkładam na bok. Mamy tutaj Harpagan. Zamówiłem sobie bezalkoholową apę. Nie miałem jeszcze okazji próbować, także to piwko też sobie zamówiłem. Odstawiam na bok. Mamy tutaj drugą puszkę, podejrzewam, że też może Free for Me. Zaraz sprawdzimy, a jednak nie. To jest akurat puszka kolegi, Mozaik D D H I P A z Brewery Hills. I mamy tutaj coś z żółtym kapslem, to będzie chyba Ris, którego zamówiłem. A nie, Imperial Porter z browaru Higher. A, takie piwko sobie zamówiłem. Z ciekawości, akurat był w ofercie, więc zobaczymy, jak on tutaj wypadnie. Przechodzimy do kolejnego piwa, a jest nim coś z czarnym kapslem. Madame Barrel, Henry Venom, West Coast I P A. Zamówiliśmy sobie po sztuce z kolegą. Jest to browar kontraktowy, który warzy w browarze Nepomucen, z tego co widziałem, więc chętnie spróbuję tego piwa, bo nic jeszcze od nich nie miałem okazji pić. Także West Coastik od nich jest. Przechodzimy do następnego piwa. Co my tutaj mamy? E, zamówiłem sobie jeszcze Cherry Baltic Porter, czyli dziewięć w skali Beauforta. Jest to kooperacja browaru spółdzielczego i browaru Moczybroda. Jakie parametry zaraz Wam powiem. Parametry mamy tutaj, alkohol dziewięć i pół, a plato nie wiadomo dokładnie, bo niestety browar tutaj podaje w takiej dziwnej formie, w formie jakichś znaczków i trudno jest powiedzieć, jaki to jest ekstrakt właściwie. Na sklepie też nie był podany, także nie mam zupełnie pojęcia.
E, następne piwo jest to Ris z Browarii. Także ciekawiło mnie to piwo. Nigdy chyba nic w ogóle z Browarii nie piłem. Także zamówiłem sobie Risa. Kapsel oczywiście srebrny golas. Myślałem, że może jakiś firmowy. Jakie tu są parametry? Alkohol dziewięć i osiem, ekstrakt dwadzieścia pięć. Także tak się prezentuje nam to piwo. I jeszcze zostały nam bodajże chyba trzy piwa. Trzy puszeczki. Jedna jest tutaj moja. Jeszcze prawdopodobnie, tak. Free for Me też sobie jeszcze drugą puszeczkę zamówiłem, bo słyszałem sporo dobrego o tym piwie, że podobno jest e, dobre. Także wziąłem dwie puszeczki. A jeszcze tutaj jest jedna butelka, którą przeoczyłem. A jest to Madame Barrel po raz drugi. No i zobaczymy, co tu jeszcze nam zostało. Zamówiliśmy sobie jeszcze z kolegą po puszeczce Azaki Nejpy, też z Brewery Hills, też bardzo chwalone piwo, także zobaczymy, jak tutaj w smaku wypadnie. No i została nam tutaj ostatnia puszka. Już nic więcej w paczce nie ma, ale zdradzę Wam, że to jeszcze nie ostatnia paczka w tym tygodniu. No i ostatnim piwem jest Azakka Nejpa po raz drugi. Sztuka dla kolegi. Także to by było na tyle w tym unboxingu. Powiem Wam, że to jeszcze nie jest ostatni unboxing w tym tygodniu. Czekam na jeszcze jedno zamówienie i to większe od tego. Także będzie co oglądać. A tymczasem dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że unboxing się podobał. Żegnam się z Wami. Trzymajcie się. Do zobaczenia.